Czy wierzysz, że sen może przetrwać jakiekolwiek wyzwanie, nawet brak pieniędzy, aby uratować życie tym, którzy cię kochają? Dokładnie to dżentelmen dowiaduje się, kiedy w wieku 75 lat widzi swój talent muzyczny, który staje się jedyną nadzieją na pilną operację. Ale nie spodziewał się przybycia nieznajomego z prośbą, która zmieni wszystko. Zanim zaczniemy, zostaw już podobny i zasubskrybuj kanał, aby nie stracić żadnej części tej ekscytującej historii. Teraz przejdźmy do filmu. Cayo Serrano, 75-letni emeryt, jest zobowiązany do zagrania swojej dawnej wiolonczeli na ulicach, aby spróbować zebrać pieniądze i zagrać ważną operację, oszczędzając zdrowie swojej chorej żony. W pewnym momencie jednostka powstaje, trzymając przedmiot, domagając się natychmiast, aby na zawsze zmienia los pary. Słońce ledwo pojawiło się w poniedziałek, ale Cayo już stał, dostrajając wiolonczelę, aby rozpocząć kolejną podróż. Następnie przygotował prostą kawę i zabrał tacę do pokoju Iris, swojej żony. Gdy tylko wszedł, uśmiechnęła się, otrzymując również codzienne pigułki, których nigdy nie przestał brać. Podczas gdy Iris zniosła śniadanie, Cayo wykonał akordy na swoim instrumencie. Tego ranka melodia nie była inna. Przejęła środowisko, a wyraz jej twarzy przepełniła spokój. Zamknęła oczy i pogrążyła się w piosence. Po zakończeniu utworu Cayo ostrzegł, że musi odejść. Iris zmarszczyła brwi, mówiąc, że powinien odpocząć i nie zmusić kolumny tak bardzo. W końcu zabranie dnia wolnego nie byłoby dużym problemem. Każdy dodatkowy dzień granie na ulicach to dzień, chyba że utkniesz w tym łóżku, powiedział mężczyzna, zauważając, że nie może zrezygnować z zarabiania pieniędzy. Potem pocałował czoło ukochanego i zapewnił, że będzie ostrożny. Jednak Iris było błędne. Dokładnie ten dzień zmieni przyszłość pary w nieprzewidywalny sposób. Cayo wsiadł do autobusu, zaczynając od przedmieścia w kierunku środkowego regionu metropolii. Kolektyw był zatłoczony ludźmi, każdy pochłonięty własnymi problemami. Szukał priorytetu i zauważył, że nastolatek zakwaterował tam obok swojej matki. Z edukacją poprosił o miejsce, uzasadniając, że nie może wesprzeć swojej podróży z powodu bólu nóg i nosić nieporęczną wiolonczelę i ciężki plecak. Kobieta argumentowała jednak, że jej syn obudził się z silną migreną i musiał siedzieć. Nawet niewygodne Cayo wolał nie przedłużyć dyskusji. Kiedy odszedł, usłyszał narzekanie matki. Wow, co za luźny pan.
Zdecydował się zignorować, ponieważ nie był to nawet pół rana i był już przyzwyczajony do takich komentarzy, ponieważ zaczął występować na chodnikach. Przybywając do centrum, osoby starsze szukało swojego zwykłego punktu i osiedlił pokrywę wiolonczeli na podłodze. Było tam wiele godzin, dotykając nieustannego przepływu ludzi, którzy rzucili się przez drogi. Po raz ostatni sprawdził strojenie, szybko rozejrzał się i rozpoczął pierwszą piosenkę dnia. Pomimo hałasu samochodów i pośpiechu pieszych, ten zakątek ulicy był miejscem, w którym najbardziej poczuł puls życia. Notatki, które zabrzmiały z ich instrumentu, rozbrzmiewały przez bloki, przyciągając uwagę najbardziej uważnych przechodniów. Niektórzy trzymali się nawzajem przez kilka chwil, inni zdeponowali monety lub małe darowizny, wykazując wdzięczność. Dla Kajo ci nieznajomi, którzy wysłuchali ich otwartej sztuki, reprezentowali najbliższe, że pochodzi z spełnienia snu, który został odżywiony od młodego mężczyzny. Uznanie jako muzyka. Dzień działał szybko, jak zawsze, a pod koniec prowizorycznych godzin pracy zebrał otrzymane darowizny. Gdy tylko zbliżył się o zmierzch, Kajo zebrał banknoty i monety, które zebrał w tym okresie, łącznie 44 USD, a także małą przekąskę pozostawioną przez studenta. Chociaż to nie było wiele, przyjął z pokorą, ponieważ były chwile, kiedy wrócił jeszcze mniej. Jeśli chodzi o przekąskę, miał już na myśli, które bezdomne cieszyłyby się tym jedzeniem. Czuje się zmęczony, trzymał wiolonczelę i przygotowana do powrotu do domu, nie podejrzewając, że to późne popołudnie przyniesie mu zaskoczenie. Po rozpuszczaniu się światła słonecznego na horyzoncie Kajo odpoczął ręce, wkrótce odejdzie, gdy chłopiec podszedł do trzymania telefonu komórkowego w śmiechu. Muzyk zauważył, że został nakręcony od swojej ostatniej piosenki. Zanim zdążył coś powiedzieć, młody człowiek usunął znaczną nutę kieszeni i sięgnął po niego. Panie, tutaj. Pasuje do tego lub chce więcej? Naszkicował uprzejmy uśmiech, pokazując w dłoni $50. Oczy Kajo świeciły przed tym solidnym gestem. Nieznany przedstawił się jako Gustavo i powiedział, że jest miłośnikiem dobrej muzyki, podążając za mnóstwem artystów, ale nigdy nie słuchał przed kompozycją wykonaną przez Kajo. Gdzie cię nauczyłeś? Słyszałem pierwszy w mojej głowie, gdy jeszcze byłem nastolatkiem, odpowiedziała starsza, powodując ciekawość młodemu mężczyznie. Ujawnił się, że Kajo skomponował kilka piosenek przez całe życie, wybierając najlepsze do nagrania prostego albumu, umożliwiającego z pomocą starego przyjaciela. Nic wielkiego, tylko twój głos i wiolonczela, ale okazjonalna sprzedaż na ulicy służyła uzupełnianiu dochodu.
Gustavo był pod wrażeniem i chciał wiedzieć, jak osoby starsze nauczyli się tak dobrze grać. Gaius wyjaśnił, że jego ojciec miał sklep z instrumentami i że od dzieciństwa miał rodzaj prezentu.
Po prostu grając kilka dni z nowym instrumentem do odtworzenia każdej melodii ucha. Nigdy nie stałem się sławny, wyznał, ale wygrałem partnera mojego życia z moim talentem. Ta kompozycja była pierwszą, która jej skomponowała.
Gustavo uchwycił ciężar emocjonalny tej pamięci, ale szybko zmienił temat. A co powiesz na kawę, proszę pana? Emerytów zgodził się i skomentował, że ten dzień był owocny, ponieważ wróci do domu z 94 USD. Gustavo zrobił matematykę i doszedł do wniosku, że gdyby nie jego darowizna, Caio zakończyłby podróż z znacznie mniej niż połową tej kwoty po godzinach pracy na ulicach. I najgorsze, ktoś z taką umiejętnością. W stołówce Gustavo zamówił cappuccino i kawałek ciasta, podczas gdy Caio wziął tylko jeden ekspres. Nie wydałbym poza konieczne, ponieważ w nocy zamierzałem gotować dla ciebie i tęczówkę. Gustavo zauważył uczucie, z jakim starsi mówili o swojej żonie i poczuli pewność, że dzieli się rozdziałem własnej historii. Gustavo wyjaśnił, że był żonaty z najbardziej wyjątkową kobietą, jaką kiedykolwiek spotkała. Poszła do niego matka jej dzieci i powód jej największej inspiracji. Jednak poważny wypadek samochodowy odebrał mu życie, gdy był nieobecny, podróżując do pracy. Pozostała godzinami operacji, a Gustavo nie mógł przybyć na czas. Kiedy w końcu wrócił, było już za późno. Od tego czasu nosił ogromną winę, że nie był obecny w kluczowym momencie. 1000 razy zastanawiał się, a gdybym został w mieście? Co jeśli przybyłem wcześniej? Caio doradził młodemu człowiekowi, aby nie był przywiązany do przypuszczeń na temat tego, co mogło być, ponieważ nie przyniesie to nic konstruktywnego. Skomentował, że on i Iris nigdy nie mogą mieć dzieci pomimo wielu prób. W niektórych momentach rozważali nawet adopcję, ale nigdy nie wybrali planu z wyprzedzeniem. Od czasu do czasu wciąż myśleli, co jeśli adoptowaliśmy dziecko? Czy może nam teraz pomóc? Ale poruszanie to nie rozwiązałoby twoich problemów. Przeszłość nie przenosi się. Pozostawiłem to walka o życie mojej żony, powiedział Kajos spokojnym głosem pełnym twardości. Gustavo zwrócił uwagę na każde słowo osób starszych. Był zaskoczony, gdy Caio wspomniał, że musi utrzymać swoją żonę przy życiu i ostatecznie zapytał, czy wszystko jest pod kontrolą. Widząc wahanie muzyka, Gustavo przeprosił za przesadną ciekawość. Jednak Caio postanowił otworzyć serce, ponieważ słyszał także swoją historię bez osądów. Caio zaczął pamiętać, że ponieważ był młodym wieku, pomógł ojcu w sklepie z instrumentami. Zanurzył się wśród skrzypiec, fortepianów i gitar, raj dla każdego początkującego muzyka. Pewnego dnia, obsługując klienta, do sklepu weszła dziewczyna z urzekającym uśmiechem, szukającą wiolonczeli.
Chłopiec przeszkadzał, jakby stracił pojęcie tego, co robił. Nazwano to Iris, a gdy tylko wymienili słowa o artystach takich jak Nat King Cole, Billie Holiday i Ray Charles, Caio od razu wiedziałem, że jestem zakochany. Nie minęło dużo czasu, zanim wszędzie widziano je razem, prowadząc przepełniającą się powieść o przywiązaniu. Podczas zaangażowania Iris otrzymała diagnozę zaburzenia, które utrudniłoby wychowywanie dzieci. Wiadomość była druzgocąca dla pary, która marzyła o zwiększeniu rodziny. Próbowali kilku zabiegów, bezskutecznie. Minęło 50 lat, a ten sam problem nabrał teraz bardziej agresywnej formy, wpływając na układ odpornościowy Iris. Konieczne było zebranie 39 tysięcy dolarów na zabieg chirurgiczny, który mógłby uratować ci życie. Przy skromnej emeryturze Caio nie znalazło alternatyw, jednak nie zamierzało się poddać. Następnie postanowił uciekać się do muzyki, grając codziennie na świeżym powietrzu, w nadziei na każdą monetę, aby zmienić ciasny zegar. Minęło około 15 dni, aby Caio zgromadził 800 USD. Długo było dotarcie do kolosalnej kwoty, ale mimo to zobaczył powiew optymizmu. Gustavo zauważył jednak, że w tym tempie konieczne byłoby osiągnięcie 39 tysięcy lat. Dla kogoś chorego, szczególnie w zaawansowanym wieku. Protestował. Caio poparł kawę i potwierdził, ale ona jest silna i modlę się, aby to wystarczyło. Musimy w to uwierzyć. Gustavo zadzwonił do kelnera, aby zakończyć polecenie i rzucił penetrujące spojrzenie na Caio. Kiedy pożegnali się, muzyk poszedł na przystanek autobusowy, podczas gdy chłopiec poszedł pieszo, zastanawiając się nad całą rozmową. W domu Gustavo oparł się na kanapie i wywołał wspomnienia swojej zmarłej żony, odzwierciedlając, że chociaż cieszył się sukcesem zawodowym i przywilejami, nic nie wypełniło tej pustki. Od tego czasu związek z ich dziećmi nigdy nie był taki sam. Pamiętając słowa Caio o tym, że nie utknął w żale, zdał sobie sprawę, że nadal może pogodzić się z rodziną i dotknąć jego życia. Była już zamknięta noc, kiedy Caio wrócił do domu. Ostrożnie zamknął drzwi i poszedł prosto do starego metalowego pudełka na półce pokoju, gdzie zdeponował pieniądze uzyskane tego dnia. Iris spoczywa na łóżku, rozproszonym książką. Widząc go, opuściła czytanie i skomentowała, że martwiła się o opóźnienie. Wszystko było cicho, kochanie. Po prostu późno rozmawiałem z wielbicielem, powiedział Caio, śmiejąc się z siebie. Wkrótce potem powiedział z dumą, mam więcej wymiany na nasz cel. Jej oczy świeciły, ale pojawiły się łzy. Mając rękę nad swoją, Iris powiedział, dziękuję bardzo, co dla mnie robisz, ale nie chcę, aby wasze życie się tego pozbyło dla kogoś, kto może niewiele się oprzeć.
Patrzył na nią w ciszy, a następnie stwierdził: dopóki nie będę dotknąć lin, dopóki moje palce nie będą już ich stać. A jeśli tak się stanie, będę śpiewać bez instrumentu, dopóki mój głos się nie powiedzie. Czy pan rozumie? Nic mnie nie zatrzymam. Iris wiedziała, że te słowa pochodziły z dolnej części ich serc. Przytulili się i leżąc, szybko zasnęła. Gajusz z kolei został na chwilę, patrząc na księżyc, modlił się cicho i dopiero wtedy zasnął. Kilka tygodni później Kajo występował w tym samym miejscu jak zawsze. Po zakończeniu melodii zauważył podejście kogoś znanego. Gustavo. Młody człowiek poprosił go o przerwanie jego występu i podał kopertę starszym, który bez zrozumienia zapytał, o co chodzi. Następnie Gustavo zaczął wyjaśniać, że pracował nad producentem specjalizującym się w uruchomieniu artystów. Nie miał absolutnej władzy, ale miał dostęp do szefa. I grany przez historię Kajo i pod wrażeniem siły jego kompozycji postanowił pokazać szefowi nagranie, które z niego zrobił. W rezultacie dyrektor zakochał się w muzyce i zabrał materiał do słynnego tłumacza, który firma doradziła, zanim jakikolwiek konkurs odkrył, że talent ukryty na ulicach. W kopercie istniała umowa proponująca częściowe nabycie praw autorskich 7 utworów złożonych przez Kajo. Początkowa oferowana kwota już w pełni obejmowałaby działanie Iris z resztkami, oprócz zagwarantowania osobom starszym procent każdej egzekucji piosenek przez resztę życia. Jeśli Kajo się zgodzi, po prostu podpisz. Biorąc emocje, ledwo mógł trzymać pióro. Jego myślenie natychmiast poleciało do żony i bez wahania potarło każdą stronę, łzy w jego oczach. Głos i drżące dłonie embarga pokazały jego radość, wyobrażając sobie, że Iris w końcu wolna od niebezpieczeństwa. Zanim pobiegł do domu i wypowiedział wiadomości, Kajo obiecał zagrać piosenkę Gustavo. Młody człowiek zamówił piosenkę Elli Fitzgerald, ulubionego artystki jego zmarłej żony. Zgoda. Starsi zaczęli rozwinąć stopnie na wiolonczeli, wyraźnie podekscytowany. Podczas słuchania Gustavo poczuł bicie serca z wspomnieniami szczęśliwej przeszłości. Każdy akord miał wrażenie, że znów tańczy z osobą, którą tak bardzo kochał. W końcu otworzył oczy, wziął głęboki oddech i ścisnął dłoń Kajo. Gustavo poczuł ciężar z jego pleców. Zdeterminowany, aby pogodzić się z życiem i jego dziećmi, zdał sobie sprawę, że wspomnienia jego żony nie wymagają ciężaru, ale skarbem miłości.
W tej narysowanej przyszłości Kajo i Iris miałyby miejsce nie tylko jako przyjaciele, ale jako inspiracje. Wreszcie będą zasoby na operacje, które przez wiele lat mogłyby przedłużyć życie tej wyjątkowej kobiety, dostarczając kreatywnego płomienia jej utalentowanego męża. Jeśli podobała Ci się ta historia, zostaw swój podobny i rozważ obejrzenie kolejnego filmu, który pojawi się na ekranie, ponieważ może również dotknąć Twojego serca. Świetny moment refleksji i do zobaczenia następnym razem.